Witajcie kochani, ja nazywam się Agnieszka Gawrońska, jestem diet coachem, trenerem personalnym i studentką psychodietetyki. I dziś w cyklu Jak mądrze i skutecznie schudnąć powracamy do tematu myślenia zero-jedynkowego. Ponieważ temat jest bardzo nośny i dużo osób ma z tym problem, jak to zmienić albo właściwie dlaczego w tym nie trwać, bo one z natury mają właśnie takie zero-jedynkowe podejście do życia. Więc wracam do tematu i bardzo obszernie omawiamy ten temat w pogaduchach o odchudzaniu razem z Beatą Świstarą. Już w piątek będzie ten odcinek dostępny na YouTube. Ja też opisuję ten problem właśnie na moim blogu agnieszkagawrońska.pl. Zapraszam Was tam serdecznie. A dzisiaj tak pokrótce też odpowiadam na Wasze pytania i chciałabym rozwiać Wasze wątpliwości w tym zakresie. Więc dlaczego myślenie zero-jedynkowe nie sprawdza się w odchudzaniu? Głównie dlatego, że nasze jedzenie też nie jest zero-jedynkowe i świat też nie jest czarno-biały. Więc my, myśląc zero-jedynkowo, możemy wpaść w taki błąd, takie zniekształcenie poznawcze, bo my często utożsamiamy się wtedy z porażką. Jeśli ja sobie myślę o sobie, że na przykład jak ja coś robię dobrze, to jestem super, a jeżeli coś mi się nie uda, to ja już jestem beznadziejna i w ogóle do niczego się nie nadaję, to to jest ewidentnie zniekształcenie poznawcze, bo nie należy się definiować przez to, co robimy. Jeśli ja na przykład nie zrealizowałam jakiegoś projektu, bo zabrakło mi czasu, bo po prostu nie miałam na to przestrzeni, tak, to nie znaczy, że ja jestem beznadziejna i po prostu jestem beznadziejnym pracownikiem, czy nie potrafię prowadzić biznesu, tylko to po prostu znaczy, że ja nie zrealizowałam projektu. I jeśli my myślimy zero-jedynkowo o sobie i o świecie, to właśnie wpędzamy się w takie często poczucie winy, obniżamy swoją sprawczość, obniżamy swoje poczucie własnej wartości, bo po prostu definiujemy się przez jakąś, w cudzysłowie, porażkę, tak? A życie tak nie działa i w ogóle nie powinniśmy o sobie tak myśleć, bo my mamy na pewno za sobą pasmo różnych sukcesów, więc wtedy zapominamy o tym, że jednak dużo rzeczy robimy świetnie, bo wtedy myślimy właśnie zero-jedynkowo, a warto mieć szerszą perspektywę. I właśnie z jedzeniem, z odchudzaniem jest dokładnie tak samo. Jeśli my raz złamiemy zasady, które sobie zaplanowaliśmy, to nie znaczy, że my jesteśmy beznadziejni albo że to, co robiliśmy do tej pory, nie ma sensu. To zawsze ma sens i zawsze jest sens w zatrzymaniu się pomiędzy na przykład zjedzeniem jednego ciastka, a zjedzeniem całej paczki ciastek, bo to, że zjedliśmy jedno ciastko, to po prostu dołożyliśmy sobie, nie wiem, 50 kalorii do naszego planu żywieniowego, ale jak zjemy całą paczkę, to może to już być kalorii 500. Ale dalej, jeśli nawet zjemy tą paczkę ciastek, To wcale nie znaczy, że te wysiłki, które do tej pory wkładaliśmy w tą naszą pracę nad zmianą nawyków żywieniowych czy nad naszą dietą, że one się teraz już nie liczą. Oczywiście, że one się liczą, bo wszystko, co zostało wypracowane, to jest już naszym sukcesem, więc zawsze warto się zatrzymać. Oczywiście, jeśli jesteśmy z natury osobą, która myśli zero-jedynkowo, która działa zero-jedynkowo i to ją napędza do działania, to ja nie mówię, żeby tak nie robić, bo wszystko powinno być w zgodzie ze sobą. Natomiast w odchudzaniu czy w budowaniu zdrowej relacji z jedzeniem należy się zastanowić, jakie ja mam z tego korzyści. Bo jeśli ja na przykład tkwię w toksycznej relacji albo jestem od czegoś uzależniona i chcę z tego wyjść, to często metoda zero-jedynkowa i takie odcięcie od tego będzie dobrym rozwiązaniem. Natomiast w jedzeniu my nie jesteśmy się w stanie odciąć od jedzenia. Więc jeśli działamy tylko na zasadzie eliminowania i ograniczania, to w pewnym momencie nasze zasoby się wyczerpują. A jak zasoby się wyczerpują, to wracają automatyzmy, wracamy do dawnych nawyków i po prostu wtedy to, co wypracowaliśmy, schodzi na dalszy plan, wracamy do tego, co jest nam znane, co nam daje poczucie bezpieczeństwa i czego mózg nie musi kontrolować. Więc jeśli robimy to małymi krokami i po prostu nie ograniczamy się skrajnie, to dużo łatwiej jest nam po prostu przechodzić te kolejne etapy. I myślenie zero-jedynkowe może się sprawdzić na przykład na początku wchodzenia w proces zmiany nawyków, albo na przykład jak zaczynamy dietę. I wtedy po prostu mamy bardzo dużo motywacji i chcemy na przykład mieć taki wejść z przytupem i ja wtedy tego absolutnie nie neguję. Masz na to zasoby, działasz, ale przez cały proces odchudzania nie jesteśmy w stanie w tym wytrwać, więc lepiej sobie po prostu drobnymi krokami zmieniać to, co rzeczywiście nam nie służy, zmieniać przekonania, które nas sabotują, zmieniać nawyki, które nie służą naszemu odchudzaniu, ale wszystko krok po kroku, bo nakładanie na siebie zbyt dużej presji będzie powodowało, że po pierwsze tracimy szybciej motywację, bo ten mechanizm kontroli jest tak zwany mechanizm wyczerpania ego. Jedni uważają, że on jest, drugi, że go nie ma. Natomiast ja uważam, że na pewno w jakimś stopniu to funkcjonuje, bo jeśli ciągle nakładamy sobie restrykcje i my jesteśmy ciągle, właśnie musimy wydatkować energię na tą kontrolę, że tego nie można, tego nie można, tego nie można, no to wiadomo, że kiedyś to się po prostu kończy. Nie mamy tych zasobów nieskończoną ilość, tak? Tym bardziej, że dzieje się życie i mnóstwo rzeczy pojawia się takich, na które nie mamy wpływu. Zawsze mamy wpływ na to, jak my interpretujemy pewne zdarzenia, ale na same zdarzenia często wpływu nie mamy, bo nie mamy wpływu na to, że na przykład zachoruje nam dziecko, albo że zaplanowaliśmy sobie na przykład tyle i tyle pracy i nagle nie ma internetu, tak? I jesteśmy w plecy, tak? Albo nagle właśnie Zepsuł nam się samochód, nie możemy gdzieś dojechać i kolejny ten czas nam ucieka, który mieliśmy na przykład zaplanowany, tak, że mamy go wypełniony po brzegi ten kalendarz i pewne rzeczy się dzieją i oczywiście my możemy z tego wyciągnąć wnioski, natomiast jakby dobijanie się jakimiś takimi właśnie restrykcjami, nakazami, zakazami na pewno nas nie będzie wspierać, więc dużo lepiej znaleźć strategię, taką na przykład wglądu w to, co było, bo jeśli my po prostu odcinamy się od tego, nieważne co ja kiedyś robiłam, teraz będę robiła tak, tak i tak, to to też nie jest dobra strategia, bo właśnie ważne, co ja kiedyś robiłam, bo te nasze zachowania, one nie biorą się znikąd. One zawsze są czymś motywowane, coś nam zabezpieczają, czy nasze przekonania, one też się nie biorą znikąd. My najczęściej wynosimy je z domu albo po prostu z dzieciństwa, tak, z tych młodych lat, ale one też zawsze po coś były, one nam coś zabezpieczały, więc trzeba się nad tym pochylić i wyciągnąć z tego wnioski. I tak samo właśnie z tymi naszymi wyborami żywieniowymi. Należy się zatrzymać i zastanowić, dlaczego ja tak jadłam, kiedy ja jadłam, w jakich okolicznościach, co mi to dawało, bo jeżeli wyciągamy z tego wnioski, to możemy to zmieniać, a jeśli my po prostu chcemy się odciąć i zapomnieć, to będzie nam bardzo trudno, bo naszych nawyków nie da się od nowa całkowicie zbudować, bo powinniśmy bazować na tym, co było. Jeżeli była wskazówka, zachowanie i nagroda, to my musimy się odnieść do tej wskazówki. Nie możemy od nowa zbudować swoich nawyków, bo te, które były, które sabotowały nasze odchudzanie, na ich miejsce musi wejść coś nowego. A jeśli my nie będziemy zastępować, na przykład na bazie tej wskazówki nie będziemy budować kolejnego zachowania, no to po prostu wrócimy do automatyzmu. Więc zawsze warto się zastanowić, bo wszystkie nasze doświadczenia są potrzebne. Ja wiem, że często ludziom się wydaje, że to jest takie gadanie i takie, wiecie, na zasadzie takiego coachingu, że możesz wszystko. Nie, nie możesz wszystkiego, bo możesz tyle, ile możesz, natomiast możesz maksymalnie dużo z tym, co masz. I na tym się trzeba skupiać, tak? Bo ja też nie będę długonogą brunetką, <laughs> jeżeli jestem blondynką 1,64 m, tak? Więc po prostu trzeba sobie wyznaczyć realne granice, ale cieszyć się z tego i doceniać swoje zasoby i z tych zasobów czerpać. Więc kochani, zachęcam Was do analizowania, do wyciągania wniosków, do pracowania na siebie, tak, dla swojego dobra, do realizowania swoich potrzeb, bo często jedzeniem po prostu zagłuszamy inne potrzeby albo zaspokajamy w taki sposób, w jaki potrafimy, bo nie znamy, nie umiemy nazywać emocji, nie umiemy po prostu pracować nad relacjami i nie ma w tym niczego złego. Po prostu trzeba się tego nauczyć, żeby wieść szczęśliwe życie. Więc jeśli temat jest dla Was interesujący, chcielibyście się dowiedzieć więcej, to zapraszam Was właśnie na pogaduchy o odchudzaniu, które już dostępne będą w piątek na YouTube. I zachęcam Was do wejścia na mojego bloga, tam jest dużo materiałów, które mogą Wam pomóc w odchudzaniu, a jeśli potrzebujecie konsultacji, to też Was zachęcam do kontaktu. Na dzisiaj już dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, pa!